Cześć ludzie, z tej strony Robin. Jak widzicie, siedzę w lekkim półmroku. E, dopiero przyszedłem do domu, byłem u swojej dziewczyny i tak dalej, ale nie o tym mowa. E, mam dla was info, znowu bezsensowne, bardzo smutne, głupie, nie lubię tak jak jest. E, jadę do roboty, prawdopodobnie jutro, e, czyli we wtorek, czyli pewnie teraz jak widzicie tego vloga, e, to już jestem tam. I niestety tam właśnie to jest ta wieś, gdzie nie mam dostępu do internetu za bardzo, przez co właśnie ciężko mi by było cokolwiek po pierwsze tam tworzyć, a po drugie wrzucać. No i właśnie znowu chyba będę musiał zrobić przerwę, już strasznie mnie męczy to, bo chciałem fajnie wrócić w ogóle, a to się okazuje, że wyjazd, yy, myślałem, że wyjadę dopiero koło czwartku, więc myślałem, że zdążę nagrać sporo materiału, żebyście się nie nudzili, gdyby mnie nie było, ale jak się okazuje, no nie wiem, czy zdążę, bo jest poniedziałek wieczór, a we wtorek po południu jadę. No i właśnie, no niby mógłbym teraz usiąść, ponagrywać, ale jest dosyć późno, nie wiem, czy zdążę, już powoli zachodzi słońce, tam chyba w tle widać nawet okno, tam bardziej tam. Może mi się uda nagrać coś, fajnie by było chociaż jeden odcinek dziennie, żeby był. Myślę, że w weekend wrócę z powrotem, mam nadzieję przynajmniej, że tak będzie. Kurczę, przydałby mi się chociaż tam trochę internetu na tej wsi. Może by się udało coś z telefonu. Na przykład jakbym kupił sobie jakiś większy pakiet, może ewentualnie nawet takie krótkie vlogi, żeby wrzucać, żeby chociaż coś było. Na przykład, nie wiem, jak coś robię, albo jak odpoczywam sobie. Nie wiem, no coś takiego. No taka krótka informacja. Postaram się coś nagrać za chwilę. Usiądę, może uda mi się chociaż, żeby jeden odcinek dziennie był, bo znowu nie chcę robić przerw, bo mówiłem, że wrócę, wróciłem i znowu przerwa by miała być strasznie wkurzające, nawet dla mnie, dla was to już w ogóle tym bardziej, że Robin obiecuje i mówi, że będą odcinki, a tutaj guzik wychodzi z tego, nie? Także ja postaram się, żeby coś było. Za chwilę włączę program, trudno, najwyżej będę siedział długo, będzie się w nocy najwyżej renderowało wszystko i wrzucało. No nie wiem, zobaczę jak to wyjdzie, mam nadzieję, że się uda. Dobra, więc koniec pitolenia. Mówi Robinskateboard, mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać za chwilę dla was specjalnie, na, żebyście się nie nudzili, gdy jak mnie nie będzie. No i w sumie tyle, więc nie przejmujcie się, jakby przypadkiem na przykład nie było odcinka jakąś dłuższą chwilę, cały czas jestem, cały czas o YouTubie myślę. Do tego jeszcze mam zamiar tak jakby otworzyć pojeździzy z powrotem, tylko tym razem trochę inaczej, ale to też zobaczycie później. Kurde, jakoś dziwnie w tym świetle wyglądam, mam nadzieję, że na vlogu będę wyglądał normalnie. Mam koszulkę z Pulp Fiction, yeah! <laughs> Dobrze jest. Kupiłem zadychę w ogóle, tak by the way. Świetna koszulka, bardzo mi się podoba. Dobra, mniejsza. Więc yy, mówi Robinskateboard, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. No i taka krótka informacja, więc nie stresujcie się, jeśli coś. Na Facebooku na pewno będą powiadomienia, także zapraszam was na Facebooka, szukajcie Robinskateboard. E, tam myślę, że mimo braku internetu może na przykład z laptopa siostry uda mi się coś wrzucić i tak dalej. Na przykład, no wiecie, nie ma tam stałego internetu, ale na przykład włączyć można Wi-Fi sobie w telefonie i na przykład na netbooku siedzieć. Chociaż no wiecie, jeśli chciałbym wysłać, wysyłać filmiki stamtąd, to mój pakiet zostałby zeżarty w chwilę dosłownie, no bo jeden filmik który wrzucam tutaj na przykład na komputerze Zagrajmy, waży średnio powiedzmy giga. To jak mam pakiet na przykład pół, pół giga w telefonie, czyli pięćset megabajtów, to zżera bardzo szybko, naprawdę. Nawet siedząc na stronach, a co dopiero wysyłając filmy. Ale spokojnie, nie martwcie się, jestem. Tylko taka krótka informacja ja dla tych, co mogliby się jakoś przejąć, zestresować, cokolwiek. No dobra, to koniec. Na razie, dzięki, trzymajcie się, pa, pa, do usłyszenia w kolejnych odcinkach.